Okej, okej, okej. Zniknąłem, zniknąłem. Padł. Gdzie ty kur... Weź go zabij, please. Ja wierzę w to. Woła już to idzie. Lutuj szybko, lutuj szybko. <laughs> Ty kur... Dogonię. Albo chuja go dogonię. Nie, te buty są chujowe. Okej. Okej. Lutuj go. Ja tu za tą kurwą jeszcze może go zmienić zdismontuję. Przeleciał. Mhm. Zniknąłem. Ta, leci do mnie, dobra, puść go, puść go. Kurwa. Spaliłem mu to. Ty lutujesz? A, robi hop moby. Ja już go biję. Spróbuję mu to. Kurwa, wybuch. Dobra. E, m- e, lutuj go, lutuj tamtego. Mam go. Palę R. Kurwa, jeba. Dobij to i zbieraj.
Zabiliście go? Też fajnie ubrany tamten był.
Na teren, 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 teren. A, kurwa, dobierają się. Wypierdalać. Tu szczury, ja pierdolę. Kurwa, dziewięć baniek tu jest, ty. No. Dawaj. Jest wolny, jest wolny? Kurwa, a, bo jajo jest. Hej. No to dobra. Mo- Barwne jajko królika wiosennego, nie?
A P, coś go, dotykam go. A. Ta. Ok. Już. Stoi. O. <laughs> Jest jajko.
Popson.
Tak,
Ale macie go gdzieś tam na tym. Dobra.
Ma. No dawać go, dawać go, dawać go. Leży, leży, leży.
Macie? Dobra. Ja jeszcze na mouncie jestem, to będę biegł. Dawać kurwa. Nice.
No.
Stójcie.
Trzy miliony.
Ile ma?
Kurwa.
Silnik Sewerego, co?
Już? A ja jestem na moncie, sorry. Ta, dawaj.
Tak, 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 bez monta jest, bez monta jest.
Idiota jebany.
Kurwa, chłop mi tutaj ty... na rozpruwaczu stoi.
Dobra.
Zaraz mam dagera.
Mam też. Ja mu dałem tego. Od razu purge'a, to powinien...
Je- Na dół, na dół.
Tam jest. Dobra, dogonię. O, mamy go. Dwa miliony.
O kurwa, dwa miliony.
S.
Ten debil znowu przewóz zrobił.
Przewóz na koniu stoi.
Ale jebany idiota, ja.
Hmm? O, to ten sam.
Dobra, dobra, dobra. Ta, ta, ta. Spalić buty w niego? Kurwa.
Teraz była sytuacja, żeby w niego spalić buty, ale nie mieliśmy cooldownu.
Tak, ja spróbuję. O, góry jest, ja niewidkę odpaliłem. Może, może się kurwa skusi. Jest, jest, u góry, u góry, u góry, u góry.
Co?
Czarcia, czarcia, czarcia.
Jest złapany.
Bijcie, bijcie go.
No.
Ja pierdolę.
Nice.
No jest.
O. No, ale prawie padaka, chłopaki.
Padaka, padaka, chłop.
O!
Jak skurwysyn.
No.
Sam.
Montniecie? Dobra, montuję.
O, pięć sekund mam do. Tak będę gonił, żeby nie mógł.
No od razu jedźcie na pedałkę, bo na pewno tam jedzie.
Nie.
Nie, no nie ma tu terenu. To jest beluga.
Dobra.
Kurwa, no dobra.
Trafimy go, trafimy go.
Zapięty. Odciągam go. No jak ty kur...
Dawaj go. Go.
Dobra.
O, uciekł, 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 uciekł. A, już. Zaraz zdemontuję. O, zdemontował. Dobra. Chodź tu, kur... Zdychaj ty kurwa jebana. Ej, jeden przecinek trzy miliona. jeden przecinek